Witajcie, z tej strony Tomson, witam was na kanale PC Master. Dzisiaj pokażę wam, jak zmienić rozmiar pliku stronicowania w systemie Windows 11. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu mam do was takie bojowe zadanie. Jeśli macie jakikolwiek pomysł na nowy film, nie bójcie się tutaj dodać nowego komentarza, na przykład budowa jakiegoś kompa czy cokolwiek. Dodajecie, wysyłacie ten komentarz, ja to czytam i jeśli jest to w granicach naszych możliwości, realizujemy taki film i dla was go robimy i wrzucamy na YouTube'a, bo ten kanał jest tworzony z myślą o was i tworzony z myślą dla was. Już nie przedłużając, wchodzimy sobie teraz w menu Start, w panel sterowania, system i zabezpieczenia, do zakładki system przechodzicie i macie tutaj coś takiego jak zaawansowane ustawienia systemu. Wchodzicie w zakładkę wydajność, przechodzicie do zakładki zaawansowane, tutaj wchodzicie pamięć wirtualna, klikacie zmień, automatycznie wyłączacie, chyba że macie RAM około 16 GB czy też 32 GB pamięci RAM, to możecie zostawić na automatycznie. Jeśli macie mniej, to mnożycie wielkość waszej pamięci RAM, czyli w przypadku gdy macie na przykład 8 GB pamięci RAM, to mnożycie wielkość tej pamięci razy 1,5. Zakładając na przykład, że macie 4 GB, bo będzie łatwiej mi to pomnożyć, wpisujecie sobie w kalkulator 4096, bo to w megabajtach jest 4 giga i razy 1,5 to mnożycie. Wychodzi wam, ile tej pamięci wirtualnej musicie przydzielić dla waszego dysku. Gdy macie 4 GB pamięci RAM, wpisujecie tą wartość tutaj w to oto okienko. Tak samo rozmiar maksymalny również to wpisujecie, klikacie przycisk ustaw, akceptujecie zmiany, wychodzicie. I dla każdej wartości, jeśli macie na przykład 8 GB pamięci RAM, to wpisujecie sobie tutaj w przeliczeniu na megabajty 8 GB tej pamięci razy 1,5 i wychodzi wam wynik, który wpisujecie w te oto pola. Jeśli macie więcej niż 8 GB pamięci RAM, 16 czy 32, wyłączacie to, klikacie automatyczne zarządzanie rozmiarem pliku stronicowania, klikacie OK, OK i nic tutaj w sumie nie musicie zmieniać i uruchamiacie ponownie teraz lub ponownie później wasz komputer i zostawiacie subskrypcję na tym kanale i do następnego. Hej, cześć i czołem.